O K pięćdziesiąt dziewięć od S G P C dowiedziałem się po raz pierwszy z wątku na Reddicie i od razu przykuła ona moją uwagę. Ultrakompaktowa, minimalistyczna obudowa, której design bardziej kojarzy się ze stacjonarną konsolą, a nie z pecetem i która dodatkowo wspiera mikro A T X-owe płyty główne, brzmi zbyt dobrze, żeby mogło się udać. Może jednak? Sprawdźmy. Obudowa przyszła do mnie z Taobao i nagrałem już jej unboxing, a odnośnik do tamtego filmu znajdziecie w karcie u góry. S G P C K pięćdziesiąt dziewięć ma wymiary trzydzieści cztery centymetry na dwadzieścia sześć na dziesięć centymetrów, co daje nam objętość około siedem przecinek dziewięć litra, czyli lądujemy w dolnym przedziale formatu S F F. Ba, obudowa jest mniejsza niż P S pięć. Oczywiście mały format pociąga za sobą pewne problemy, ale do nich przejdziemy później. Najpierw kilka słów o tym, co możemy do niej włożyć, a wbrew pozorom nie musimy się jakoś bardzo ograniczać. Bazę do naszego peceta będzie stanowić płyta główna w pełnym formacie micro A T X albo mini I T X. Zamontowany procesor może zosta-, zostać schłodzony kulerem o maksymalnej wysokości do siedemdziesięciu siedmiu milimetrów, czyli dobre niskoprofilowe kulery takie jak Big Shuriken trzy albo Noctua L dwanaście S jak najbardziej znajdą tutaj zastosowanie. Do wyświetlania obrazu i grania posłuży nam dwuslotowa karta graficzna o maksymalnej długości do dwustu czterdziestu pięciu milimetrów, czyli bez problemu znajdziemy tu miejsce dla G P U pokroju trzydzieści sześćdziesiąt Ti i trzydzieści siedemdziesiąt. Dla potrzebujących więcej miejsca na dane znajdzie się tu miejsce na jeden dysk dwa i pół cala. W prąd zaopatrzy nas zasilacz w formacie Flex A T X i niestety żaden inny format P S U nie jest wspierany. Obudowa nie posiada żadnych fabrycznych miejsc na dodatkowe wentylatory, choć uparty użytkownik da radę zamontować kilka czterdziestomilimetrowych wentylatorów na górnych i dolnych wycięciach przy użyciu taśmy dwustronnej albo opasek zaciskowych. Nie ma niestety żadnych punktów do prowadzenia przewodów, ale to raczej zrozumiałe patrząc na ograniczone miejsce, którym dysponujemy. Cały build zajmuje naprawdę niewiele czasu.
Użyłem mojego sprawdzonego Zotaca R T X dwadzieścia siedemdziesiąt Mini, cooler C P U to Noctua N H L dziewięć na sześćdziesiąt pięć, procesor to Xeon E pięć dwadzieścia sześć czterdzieści V trzy, a zasilacz to Enhance N P dwadzieścia sześć sześćdziesiąt B. Ze względu na grubość obudowy wynoszącą tylko dziesięć centymetrów mamy łatwy dostęp do wnętrza, poza tym musimy włożyć tak naprawdę tylko cztery elementy, więc naprawdę ciężko podjąć tu jakąś złą decyzję. Razem z przezroczystym akrylowym panelem całość prezentuje się bardzo elegancko i minimalistycznie. Podtrzymują też moje pierwsze wrażenie z unboxingu, obudowa jest bardzo sztywna, zasługa stalowej blachy, poprawnie wykończona, bez żadnych ostrych krawędzi i proszkowo pomalowana, bez żadnych niedoskonałości. Ale żeby nie było tak różowo, wspomniałem o problemach, więc pogadajmy o nich chwilę. Po pierwsze, wspomniany zasilacz Flex A T X. Dwa słowa. Głośnej drogi. Ogólnie z tym formatem jest tak, że albo zasilacz jest tani i słaby, albo drogi i mocny, a w obu przypadkach jest niestety głośny jak silnik odrzutowy. Niestety zasilacze Flex A T X mają montowane tylko wentylatory czterdziestomilimetrowe, bo większe po prostu się nie zmieszczą. I to małe śmigiełko musi wypompować całe ciepło generowane przy konwersji dwustu trzydziestu woltów na dwanaście inne. To po prostu nie może być ciche, jeśli ma działać, ale może coś da się na to zaradzić. Kolejna rzecz, nie każdy riser G P U będzie nam tutaj pasował. Zwykły riser dziewięćdziesiąt stopni jest niestety za gruby i po prostu nasza karta nie schowa się cała w obudowie. Rozwiązaniem jest skorzystanie tu ze zwykłego risera sto osiemdziesiąt stopni i odpowiedniego wygięcie. Szkoda, że producent o tym nie informuje, choć trzeba zaznaczyć, że można kupić obudowę z odpowiednim riserem w pakiecie. Jak więc sprawuje się mój P C w tej obudowie? Bardzo dobrze, choć nie obyło się bez dłubania i dostosowywania wszystkiego już po samym zbudowaniu. Przede wszystkim zasilacz. E N P siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt B to jeden z najcichszych zasilaczy Flex A T X na rynku, który oferuje aż sześćset watów mocy. Ale cichy Flex A T X oznacza tylko tyle, że zasilacz nie brzmi jak silnik odrzutowy, jest tylko irytujący. Niestety nie ma na to idealnego rozwiązania. Jedną z form pomocy jest wymiana wentylatora na Noctua A czterdzieści na dwadzieścia w wersji pięciowoltowej. Jest to, to dobry kompromis. N P siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt B utrzymuje napięcie wentylatora poniżej pięciu woltów, jeśli całkowite obciążenie nie przekracza czterystu osiemdziesięciu, może pięciuset watów. Więc poświęcamy około stu watów mocy, ale zyskujemy niemal bezgłośny zasilacz. Jak dla mnie sukces, bo mój cały system pobiera maksymalnie dwieście pięćdziesiąt watów pod pełnym obciążeniem. Kolejna kwestia. Hałas. Nie miałem złudzeń, że będę w stanie uzyskać tę samą kulturę pracy, jaką miałem w moim chłodzonym cieczą Crux Naos. Ale częścią uroku obudów S F F jest właśnie dłubanie i optymalizacja. Po pierwsze, własna krzywa wentylatorów. Po drugie, wymiana wentylatora w mojej Noctua L dziewięć na sześćdziesiąt pięć z piętnastomilimetrowego na pełny dwudziestopięciomilimetrowy i ustawienie tego coolera finami równolegle do kości RAM, co poprawi przepływ powietrza. Po trzecie, deshroud G P U i zmiana fabrycznych wentylatorów na dwa sto dwudziesto milimetrowe Arctic P W M Slim. No i po czwarte, undervolting G P U. Efekt jest bardzo dobrze, zresztą posłuchajcie sami. Kończąc, czy warto interesować się S G P C K pięćdziesiąt dziewięć? Mam tu mieszane uczucia. Z jednej strony za dwadzieścia pięć dolarów dostajemy ładną, dobrze wykonaną i ultrakompaktową obudowę, w której build to bułka z masłem do ogarnięcia w może trzydzieści minut. Z drugiej, jasne, koszt samej obudowy to dwadzieścia pięć dolców, ale gdzie reszta komponentów? Najbardziej cenę podbija zasilacz, bardzo drogi i na tyle specjalistyczny, że praktycznie nie da się go zastosować w innych przyszłych buildach. Trzeba mieć też na uwadze fakt, że taka ultrakompaktowa obudowa może się dość szybko zdezaktualizować i na przykład nowe generacje kart graficznych mogą w ogóle nie oferować dwuslotowych modeli do dwustu czterdziestu milimetrów długości. Tego po prostu nie da się przewidzieć. Pomimo prostoty, build w S G P C K pięćdziesiąt dziewięć nie jest dla początkującego. Trzeba sporo czasu spędzić na dostrajaniu systemu już po zbudowaniu tak, aby otrzymać najlepszą wypadkową temperatury do hałasu, do wydajności. Ale jeśli Cię to nie zraża, to śmiało nie krępuj się. K pięćdziesiąt dziewięć to bardzo solidny produkt, który potrafi dać sporo satysfakcji, nawet już od samego patrzenia, jak prezentuje się na biurku. Okej, to wszystko. Dzięki i do usłyszenia w następnym filmie.